Witam. Dziś chcę Wam pokazać mm, pompę hydrauliczną, która będzie napędzana właśnie tym silnikiem. On ma piętnaście koni. Tak to wygląda. Tu zrobiłem takie jakby kryzy do napędu. Tu trzeba jeszcze obspawać z drugiej strony. A tutaj to będzie obspawane. Także tak, pompa jest tandemowa. Będzie widać. Przejdę z drugiej strony. Firmy Hydraulix. Bodajże Hydraulix. E, tak. Ta pierwsza ma wydajność piętnaście litrów chyba. A druga ta ma piętnaście, ta ma dziewięć. No i tak, tu mam już jedno przyłącze. Tu będzie ssanie z tej strony, a tu będzie ciśnienie już. Ciśnienie na rozdzielacz. To będzie z tej. E, tak. Tu przyłączy, tu będzie ssanie z tej strony, tu będzie, tu będzie zbiornik gdzieś z tej strony oleju. Po położeniu właśnie yy, tej skrzynki, czy siedziska, jak to nazwać. No także tu jest przyłącze. Pokażę wam. Na jedną śrubę tylko przykręciłem. Hmm. O, jeszcze muszę, muszę jeszcze dokupić tu jedno i tu będzie dwa wysokociśnieniowe już. No, przyłącze jest właśnie takie.
Tu jest zegarek. On dociska tutaj. Tutaj dociska i uszczelnia. Uszczelnia ten, ten przyłącz, czy jak to nazwać, przyłącz chyba. No a tu się przykręca albo na, zrobię na, na wąż gumowy, albo jakoś inaczej może. Z gwintem tu. No, także tu jest ssanie. Tam są tryby. Pompa jest zębata. Widać? Nie za bardzo. No, zęby to. Tu tak samo są te, o, nie widać. Tu jest większy, tu jest większy otwór, bo musi zassać. Zassać olej. A tu już będzie ciśnienie wytworzone. To już będzie. Tu są mniejsze już otwory. No, pokażę wam jeszcze. No tak to fajnie wygląda. O. Tak. A tu orbitrol standardowo. Rozdzielacz. A tu już mam dokupione przyłącze oczkowe. Takie o, takie jest. I tu się wkręca przyłącze takie jak to, tylko że jest większe. I tu będzie T to jest powrót, a P to jest pompa. Tu będzie jedno z tej strony tu, tu będzie na, od pompy, a tu będzie szło powrót. A tu będą na silniki. No, no, tylny i na, na przód. A wam pokażę, jak, jak te przewody poza przykręcam. No także tutaj jeszcze wam pokażę, jak to zrobiłem. Może najpierw kuźwa od dołu odkręcę, bo to jedną ręką to można se podmuchać, ale spróbujemy.
Przykręcone śruby, ósemeczki. Bo tutaj otworki, dziewiątka bodajże. Także wystarczająco. Przejdziemy z drugiej strony. Tu. No. Śrubeczka druga. No i spróbujemy teraz, to będzie ciulowo ciążyć, ale damy radę może. Bo tu już może nogą sobie jakoś przytrzymam. O. No. No i odkręcimy. I jeszcze jedna. O. I mamy. I idzie pompa. O. Tu jest takie. To jest sprzęgiełko. Sprzęgło kłowe. To było w poprzednim odcinku chyba o tym. No, tu jest takie gumowe. Taka guma. Że wszystkie te jakby naprężenia, nierówności, to ta guma wyreguluje wszystko. Takie coś. A tam w środku ona wchodzi. O. Też jest drugie sprzęgiełko. No to wyciągniemy. Tak. I teraz spróbujemy. Jeszcze to wam pokażę drugą stronę. O, może jakieś. O. Tu jeszcze podkładeczki przyjdą, śruby może inne. Jedną ręką to tak się robi właśnie. Ale spróbujemy odkręcić.
Tu jeszcze musimy poluzować drugą stronę. Tu jest masa na akumulator. Jest to mocno przykręcone. Choć jeszcze będzie nie, nie na stałe, nie? O. Spróbujemy to kręcić. Może już bez klucza teraz. Jedna, druga, druga i lewą ręką. Też pewnie sobie muszę nogą po-, pomóż, bo nie utrzymam tak. Spróbujmy nogą. Przytrzymam. O, tak. I ściągniemy to. Ojej, oj. I jeszcze jedna. O, dobra. A to wisi na tym, na tym, na tym sprzęgiełku. O, i teraz tak. To jest. Tak to się prezentuje i to wychodzi całe. I tu jest sprzęgiełko, tak jak pokazywałem w ostatnim odcinku. O, takie coś. I to się wszystko łączy. No, a sprzęgiełko wygląda, aż sorry, sprzęgiełko. Jakby kryza czy coś. O, takie coś jest na cztery otwory. Tu jest pompa, a tu jest do, do silnika. No, także to jest tak, o. Widać tak na dół. O. Tak. I tutaj śrubeczką. No teraz nie trafię, kuźwa. <laughs> Znów trzeba nogą. Ale już wiecie, o co chodzi, kuźwa. O. O, jest złapane. Jest.
Tu jeszcze będę robił, będę jeszcze robił zbiornik oleju. To będzie z tej strony. Nie wiem, ile to wyjdzie litrów, ale będzie też wlew. Będzie wlew i będzie filtr powrotny. Filtr powrotny to będzie powrót z orbitrola i z rozdzielacza chyba. I tak, i jeszcze będzie z tego. Z rozdzielacza na hydraulikę do, do podnoszenia. No, tu się nic nie zmieniło. Jest tak samo. Także no, chyba tyle na dziś. No, hmm, chyba tyle. Jak jakby coś przybyło, to, to w następnym odcinku coś dorzucę. Co jeszcze? No to tyle. Dobra. Na razie. Cześć.